W końcu świętujemy. Po miesiącach izolacji dzisiaj będziemy jeść ostrygi, pić szampana i spotkamy się z wyśmienitymi fajterami. Ci, którzy przetrwali pandemię, nasi partnerzy, nasi restauratorzy, no i oczywiście media. I mam nadzieję, że przed nami już tylko świetlana przyszłość i gastronomia w końcu odżyje. Bądźmy dzisiaj ze sobą i świętujmy w restauracjach i tutaj.
W mojej opinii, i to tak na podstawie tych prezentacji, które oglądałam, bo rzeczywiście oglądałam je z dużym zaciekawieniem, z dużym zainteresowaniem, jest kilka cech. To jest elastyczność, to jest um, takie reagowanie szybkie na otaczającą rzeczywistość, niestandardowe działania, e, to jest kreatywność, otwartość umysłów, ale też to, co mi się podobało w tych prezentacjach i w um, wypowiedziach, to jest takie połączenie nowoczesności z wartościami tradycyjnymi, nowych technologii z tradycyjną gościnnością. I to jest coś, czym naprawdę e, ci ludzie wygrali i będą nadal wygrywać. I to jest bardzo dobry trend i to jest bardzo dobry kierunek według mnie dla naszej polskiej gastronomii.
A tam, zobaczcie, szefowie kuchni przygotowują ostrygi. Niech to rozbudzi waszą wyobraźnię, co dzisiaj będzie się działo.
To od zawsze było kluczem do sukcesu, czyli inwestycja w ludzi. I myślę, że to też przyniosło e, mm, skutek w postaci utrzymania firmy przez ten zespół właśnie, bo ja dzisiaj odbieram tą nagrodę, ale ona jest ich. Ja jestem tylko okładką całej tej historii. Dostaliśmy nagrodę w postaci pięciu tysięcy złotych w gotówce i te pieniądze czekają na to, aż w sierpniu wyjedziemy na cały dzień na imprezę integracyjną. Dostaliśmy również e, bony na zakupy do Selgrosa, abonament na mój stolik, e, czyli do systemu rezerwacyjnego. Jeszcze z tego nie zaczęliśmy korzystać, ale nie możemy się doczekać. I dostaliśmy jeszcze miejsce w Akademii Leona Koźmińskiego.
Dzisiaj znajdujemy się w Instytucie Kulinarnym Transgourmet w Piasecznie. To miejsce tak naprawdę stworzone jest do eventów takich jak, jak dzisiejsze, gdzie właśnie ta grupa pasjonatów gastronomii spotyka się, żeby dzielić się doświadczeniem i nie tylko, również też inspirować się, wspierać w działaniach.
Symptomem czy takim zjawiskiem, które przyniosła nam pandemia, jest to, że zaczynamy tworzyć wspólnoty, społeczności, które wspierają się nawzajem, że już nie mówimy o walce ego, nie mówimy o współzawodnictwie, tylko że stajemy się społeczeństwem współpracy i to dotyczy również restauracji. To mnie to bardzo napędza i daje mi dużo energii, że w trudnych chwilach nie jestem sama, tylko mam całe grono różnych osób, z którymi gramy do wspólnej bramki.
Opowiedzieć o pomysłach na pandemię, które mieliśmy. Tak, spotkać się jest w takim gronie wspaniale, bo jest bardzo dużo energii, ale takiej pozytywnej wreszcie, więc te emocje są pozytywne. Mieliśmy e, różne fazy, e, jeśli chodzi o te pomysły, bo z jednej strony przystosowanie się do takich zamówień online e, i zorganizowanie na przykład chlebobusa. Drugi pomysł to taki pomysł, który ratuje każdy możliwy bochenek, który mógłby się zmarnować, e, czyli wytwarzanie jakby z czerstwego pieczywa nowych produktów. Pierwszym z nich jest okowita z czerstwego chleba, która przyjechała do nas w tamtym tygodniu i rzeczywiście pierwsze butelki będą, będą testowane.
Nasz system, czyli system do rezerwacji, okazało się, że w dobie pandemii był właśnie systemem do kontaktu z klientami, tak? Czyli można poinformować, że działamy, że w ogóle istniejemy, że nie upadliśmy, tak? Że, że, że rozpoczynamy sprzedaż na wynos, że dowozy, tak? Czyli mamy ten kontakt, że powiem, bezpośredni. Dodatkowo znamy naszych klientów osobiście, tak? Więc możemy do każdego podejść indywidualnie, tak?